U nas bardzo wesoło, próbujemy zacząć nagrywać już od jakiegoś pół godziny. Tak jest. E, mamy dzisiaj gościa na kanale, tak jak możecie zobaczyć, zaraz go przedstawię, albo sam powie nieco więcej o sobie. Jesteśmy w Niemczech, zaczynamy za dwa dni... E, forum, charyzmatyczne. forum charyzmatyczne. Chociaż Wy zobaczycie ten odcinek w niedzielę, czyli będzie już Po wszystkim. Po forum albo w trakcie. W każdym razie zapraszamy Was na kwadransik ze słowem i widzimy się za chwilę. Cześć kochani, witamy Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kwadransika ze Słowem, tak jak wspomniałem Wam przed chwilą. Dzisiaj mam ze sobą świetnego, cudownego, przystojnego gościa, ojca Radka Rafała, misjonarza, misjonarza, misjonarza Świętej Rodziny, skrót MSF, zawsze już zapominałem, ale już pamiętam. My są fajni. My są fajni, tak. Ojciec Radek wiele razy ze mną już też podróżuje, jeździ w różne miejsca. Ostatnio byliśmy w Stanach razem? Tak. W Stanach. Na... E, a wcześniej e, później w Częstochowie na Tak, tak, tak. Zaprosiłeś tak. mnie. No jestem bardzo miły. E, także dzisiaj, <laughs> dzisiaj jesteśmy tutaj e, właśnie w Niemczech. E, dojedzie do nas wieczorem ojciec e, Krzysztof. Ksiądz w sumie. On ksiądz, mówi, żeby mówić niego tak, ksiądz. Ksiądz. ksiądz Krzysztof, Kralka, palotyn, więc być może kolejny kwadransik nagramy z nim, zobaczymy, jak się wszystko potoczy. Kochani, dzisiaj mieliśmy tutaj w pokoju czas modlitwy, mieliśmy czas też Eucharystii, czytania i liturgii godzin. Modliliśmy się na wiele różnych sposobów. Dlatego wpadliśmy na taki genialny pomysł, żeby podzielić się z Wami dzisiaj fragmentem, który nas dotknął. Który jest też zakorzeniony w Słowie, bo w tym, co przeczytam Wam za chwilę, będą trzy albo dwa wersety, na pewno, o których chcielibyśmy powiedzieć: fragmenty ze Słowa Bożego, fragmenty z Nowego Testamentu. A bardzo mocno dotknęło nas kazanie świętego Augustyna. Mamy tu sobie notatki, bo on, to, to kazanie jest dość długie. Jego nie znajdziecie. Pewnie gdzieś w tych dzisiejszych, w dzisiejszej godzinie czytań, bo to jest godzina czytań z. dzisiaj, z czwartek? Z czwartku. Z czwartku. A. Tak, jak będziecie chcieli się cofnąć, to. Wspomnienie ofiarowania Matki Bożej. Dokładnie, bo mamy dzisiaj to święto w kościele, czy to wspomnienie obowiązkowe w kościele. I chcieliśmy na początku przeczytać, ja bym chciałbym Wam przeczytać tych parę zdań świętego Augustyna, który. To nas tak chyba bardzo mocno poruszyło, że mówi w sposób taki dość ciekawy i kontrowersyjny momentami na temat Matki Bożej, bardziej pod kątem też tego, w jaki sposób mamy interpretować Słowo Boże według tradycji kościoła, która jest tutaj przedstawiona w słowach świętego Augustyna, więc do tej wspólnej podróży chcemy Was zaprosić, więc posłuchajcie to, co święty Augustyn napisał w jednym ze swoich kazań, które są zatytułowane jak dzisiejszy odcinek W wierze zaufała, w wierze poczęła. Święty Augustyn mówi tak Zastanówcie się, proszę, nad słowami, które powiedział Chrystus Pan, wyciągając rękę ku swoim uczniom. Oto Matka i moi bracia, oraz kto pełni wolę Ojca Mego, który mnie posłał, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Czyż więc Maryja Dziewica nie pełniła woli Ojca? Czyż nie pełniła woli Ojca ta, która w wierze zaufała, w wierze poczęła, która została wybrana, aby z niej się narodziło dla nas ludzi zbawienie, która została stworzona przez Chrystusa pierwiej, zanim Chrystus w niej został stworzony. Ależ tak, najświętsza Maryja w doskonały sposób wypełniła wolę Ojca, dlatego ważniejszą sprawą było dla Maryi, że się stała uczennicą Chrystusa niż to, że była Matką Chrystusa. Szczęśliwszym było, że stała się uczennicą Chrystusa niż to, że była Jego matką. A zatem Maryja była błogosławioną, ponieważ zanim zrodziła nauczyciela, wcześniej nosiła go w swoim łonie. Zobacz, czy nie jest tak, jak mówię. Kiedy Pan otoczony rzeszą ludzi przechodził, czyniąc niezwykłe cuda, pewna niewiasta wykrzyknęła. Szczęśliwe, błogosławione łono, które cię nosiło. Pan zaś pouczając, aby się nikt... Aby nikt nie upatrywał szczęścia w ciele, cóż wtedy odpowiedział? Raczej ci są błogosławieni, którzy słuchają Słowa Bożego i strzegą go. A zatem Maryja jest błogosławiona, ponieważ słuchała Słowa Bożego i strzegła go. Bardziej strzegła prawdy w sercu niż ciała w łonie. Chrystus jest prawdą, Chrystus jest ciałem, Chrystus prawda jest w sercu Maryi, Chrystus ciało jest w jej łonie. Być w sercu. To znaczy więcej niż być w łonie. Maryja jest święta, jest błogosławiona, ale Kościół bardziej. Dlaczego? Bo Maryja jest cząstką Kościoła, jest członkiem świętym, najwspanialszym, najwznieślejszym, ale jednak członkiem całego ciała. Jeśli zaś cząstką całego ciała, to oczywiście czymś więcej jest całe ciało niż jego cząstka. Pan jest głową, cały zaś Chrystus. To zarazem głowa i ciało, krótko mówiąc, mamy Bożą głowę, mamy Boga jako głowę. Już ostatni, ostatnie kilka zdań. A zatem, umiłowani, uważajcie na samych siebie. Wy również jesteście członkami Chrystusa. Wy jesteście ciałem Chrystusa. Pamiętajcie, w jaki sposób się stajecie tymi, o których Chrystus mówi w słowach: Oto matka moja i bracia moi. W jakiś sposób możecie się stać matką Chrystusa, kto słucha i pełni wolę Ojca Mego, który jest w niebie, ten jest bratem, siostrą i matką. Mówię dobrze, bracia, dobrze mówię, siostry, ponieważ istnieje jedno dziedzictwo. Dlatego Chrystus, będąc jednorodzonym, w swym miłosierdziu nie chciał być jedynym, abyśmy byli dziedzicami Ojca, a współdziedzicami Jego samego. No to był długi fragment, nie da się ukryć, długi fragment tego kazania świętego Augustyna i nie wiem jak dla Was, niektóre zdania, tak sobie wcześniej mówiliśmy, gdyby ktoś dzisiaj takie teksty puścił w internet, to internet by zaczął grzmieć, że być tak, tak. może jakieś herezje są głoszone. I hejt mógłby pójść. hejt tak, tak. mógłby pójść, a okazuje się, że święty Augustyn w jakiś taki bardzo mądry sposób próbuje nam wytłumaczyć, jak patrzeć na Maryję? Jak się od niej uczyć? W jaki sposób? czerpać inspiracje. Myślę, że tej... też jak ona sama chce, żebyśmy na nią patrzyli, nie? Uh -huh, uh -huh. Bo musimy pamiętać o tym, że Augustyn jest ojcem doktorem kościoła, to jest, jest przedstawicielem um, tradycji kościoła i um, to jest takie najwierniejsze, naj, takie najpełniejsze rozumienie i patrzenie na słowo. Uh -huh. Takie świeże, taka, taka świeżynka, można powiedzieć, uh -huh. od razu po apostołach. No bo dla mnie to jest bardzo ciekawe, że czasami, zobaczcie, szczególnie w naszych gdzieś tam ruchach charyzmatycznych, kręgach, My się modlimy i Pan Bóg nam coś mówi. Jesteśmy tacy zachwyceni, że Pan Bóg nam coś objawił i mówimy, to jest takie nowe, objawione tak, z nieba. Tak, tak, tak. A, a patrzymy na to później, co napisali święci, czy są co, co napisali ojcowie kościoła, Wiemy kurczę, to, to, nie jest nowe. Nie jest nowe. to nie jest nowe. To nie jest nowe. <laughs> to nie jest nowe, nie jest świeże. Więc to jest dla nas też kolejna tak. zachęta, dlaczego warto czytać ojców Kościoła, dlaczego czytać warto to, co święci już z Bogiem przepracowali przez wieki. I co chciałbym, na czym chciałbym, żebyśmy się wspólnie skupili. Ja też yy, wierzę, że. Będzie będzie to błogosławieństwo wielkie. Posłuchać, jak ojciec Radek patrzy na to wszystko. I to będzie taka też poniekąd może dyskusja, rozmowa, dzielenie się tym, jak też to widzimy, jak rozumiemy słowa świętego Augustyna. I skoro to jest kwadransik ze słowem, to pierwszym fragmentem, do którego odniósł się tutaj święty Augustyn, to jest Ewangelia Marka, trzeci rozdział, 35 werset, hmm. gdzie czytamy. Bo kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką. Mówi to Pan Jezus. I święty Augustyn mówi takie jedno zdanie. Ważniejszą rzeczą było dla Maryi, że się stała uczennicą niż matką. I powiem wam kiedy tak dzisiaj to czytaliśmy, ja powiedziałem jest sobie wow, bo, bo dla nas myślę dzisiaj, my szczególnie patrząc w nasz kraj, też Polskę, którą szczególną czcią gdzieś dożymy Maryję, dla nas to, to słowo matka, tak? matka Pana Jezusa jest no, wyjątkowe, jest szczególne, no, jest, trzeba sobie to powiedzieć, ale Augustyn mówi tutaj, że Pan Jezus ma nieco inną kolejność patrzenia na tę sytuację i, i jak Ty właśnie też to odbierasz, że ważniejsze było dla Maryi, że się stała uczennicą, czy jest bardziej dostępne dla nas niż matką? Eee, tak, tak, myślę, że to w kontekście yy, wszystkich wierzących. No, bo łatwiej się utożsamiać z uczniem, uczniem Chrystusa. Zresztą Augustyn potem mówi, chcesz być matką, chcesz być bratem, siostrą, zostań ucznień, bądź mhm. uczniem, bądź uczniem. Mhm. I myślę sobie, że Maryja przez całe swoje życie, przez to zresztą co święty Łukasz pisze, że wszystkie słowa zachowywała, wszystkie gesty, wszystkie wydarzenia z życia Jezusa, Maryja zachowywała w swoim sercu. Czyli. Ona swoim życiem y, jako matka pokazywała, że jest uczniem Chrystusa, mhm. y, bo przy Nim cały czas trwała, cały czas przy Nim była i cały czas rozważała, mieliła w swoim sercu wszystkie słowa Jezusa, wszystkie jego gesty. Mhm. Y, więc y, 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 ja tak rozumiem ten tekst, że y, Maria sama w sobie, będąc matką, y, bardziej była uczniem Jezusa. Mhm. I idziemy dalej też tutaj w tym, co święty Augustyn mówi, skomentuje ten fragment z też Łukasza 11, bo to jest drugi fragment, mhm. który jest tutaj przytoczony. Łukasza 11 od 27 do 28, gdy on to mówił, jakaś kobieta z tłumu głośno zawołała do niego. Błogosławione łono, które Cię nosiło, i piersi, które ssałeś. To jest taki typowy odruch matki. Mhm. Matka patrzy na matkę i mówi jaka ona jest szczęśliwa i błogosławiona. I on rzekł, owszem, ale raczej błogosławieni są ci, którzy słuchają Bożego Słowa i zachowują je. I co mówi Augustyn? Pan zaś nauczając, aby nikt nie upatrywał szczęścia w ciele, odpowiedział, raczej ci są błogosławieni, którzy słuchają Słowa i strzegą Go. A zatem Maryja jest błogosławiona, bo słuchała słowa i strzegła go. Bardziej strzegła prawdy w sercu niż ciała w łonie. Być w sercu znaczy więcej niż być w łonie. To jest myślę też kolejne poruszające zdanie Augustyna, tak, że bardziej tak. cenne jest to, żeby być w sercu, tak? Strzec tak, tego Bożego dziedzictwa w sercu i więcej to znaczy niż strzec go w łonie. Znowu jakby Augustyn nie? pokazuje, że. Że to, co w ciele, ja tak sobie myślałem, że, że to by było powodem dla chluby i mogłoby być powodem dla chluby dla kogoś, kto z łaski Bożej został urodzony jako ktoś ważny. Tak. Tak. I my byśmy mogli spojrzeć dzisiaj na przykład na Maryję i powiedzieć, no jak ja mam się do niej upodobnić, jak Bóg ją wybrał, ona jest dla mnie niedoścignionym jakimś wzorem. Nie da rady. No bo nie da się. Takiej kobiety nigdy nie było i nie będzie, a Augustyn pokazuje, że logika Ewangelii jest inna, że Jezus mówi yy, – stań się uczniem. Tak, właśnie. i zobacz. Y, y, to jest ciekawe, jak na, na przestrzeni Ewangelii patrzysz właśnie na to, jak to się rozwija, ta teza się rozwija. Mhm. Y, y, wspomniane jest chyba y, raz, y, że Maryja jest matką Jezusa, oto poczniesz i porodzisz syna. A potem y, y, w kontekście jej życia dwa razy jest powiedziane, że ona zachowuje te słowa w swoim łonie: słowa i czyny, i gesty, czyli. Y, to bycie uczennicą Chrystusa. No i potem te dwa teksty, które przed chwilą <słuch> przytoczyłeś, nie? że bardziej błogosławieni są ci, którzy słuchają słowa. No właśnie i chyba to jest takie tutaj kontrowersyjne. Nie? Kiedy mówimy, że bardziej, to Augustyn mówi, tak, tak. że bardziej jesteś błogosławiony będąc uczniem niż matką. I to jest szok, myślę, dla wielu z nas, bo to pokazuje, jak, jak no wierzymy, tego uczy z Kościół, jak wielką zostaliśmy obdarowani godnością. I to jest ta trzecia rzecz, która z tego tekstu wynika, które sobie tutaj z tego kazania Augustyna, że on mówi: Skoro ważniejsze czy bardziej mocniejszym tytułem jest bycie uczniem, mm. i Maryja sama powiedziała: Jestem bardziej uczennicą tak. niż, niż matką, tak? wow, wow, no. No, to, no to to pokazuje, jak wielką godność my wszyscy otrzymaliśmy przez chrzest. Jak wielką godność otrzymaliśmy i bycie uczniem to nie jest, w Pana Jezusa. Tak, i bycie uczniem to nie jest byle co. Mhm. To jest twoja droga, to jest, to jest Twoje życie. Mhm. I y, y, to jest y, no, wielka godność, mhm. wielka łaska. Mhm. I to jest też to, o czym mówimy w pobożności Maryjnej o naśladowaniu jej. Tak. Czyli na, tak. nie możemy jej naśladować w byciu matką na zasadzie ludzkim. Tak. Do ludzkiego, ludzkiego rozumienia. No my na pewno <laughs> my na pewno nie. Ale możemy ją naśladować. W byciu uczniem, uczniem. doskonałym uczniem, tak. uczniem, który jest, no właśnie tak, upodobnionym do, do nauczyciela, jest do końca, jest do samego końca. Hmm. Nie? Jest, jest uczniem w wierze, nie? bo to jest też ciekawe, że ona, ona nie czeka przy, przy grobie yy, Chrystusa, bo ona w wierze, wie, ma pewność, mhm. że on zmartwychwstanie. Mhm. Czyli ona czeka jakby na informacje apostołów czy kobiet, prawda, którzy przyjdą do niej i powiedzą, zmartwychwstał, ona, a ona już w wierze w swoim sercu mówi wiem. Mhm. I to tak jakby też powoli podsumowując to wszystko, zanim się też pomodlimy za chwilę, yy, jak ty na to patrzysz, bo bycie, to jest ten tytuł Matki Pana Jezusa. On jest tytułem, który my bardzo często w Polsce nadajemy tytuły Maryi, a bycie uczniem to jest bardziej codzienne zadanie. I czy, czy właśnie kiedy skupisz się na byciu uczniem, przybliżasz się do tego wzoru, o który Panu Jezusowi chodziło? Bycie jak Maryja. Ja, jak tak, ty to widzisz? Tak, tak, zdecydowanie. Bo to, są, to, co zresztą sam zwróciłeś na to uwagę, że tytuł matki on jest taki, wiecie, no, taki y, gloryfikujący, taki w, wynoszący bardzo wysoko, i ty musisz jakby zadzierać głowę, i. No i właśnie jak patrzysz, zresztą dzieci tak mają, nie? patrzą na mamę i mówią, wow, to jest. Nie, mamo, jaka ty jesteś piękna, jak, jak ty pięknie pachniesz i w ogóle. I to jest taki dla dziecka, taki wzór niedościgniony, taki wręcz yy, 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 no, taki adoracyjny. Mhm, nie? Mhm. Yy, natomiast bycie uczniem, właśnie, to jest takie, taka codzienność, takie zwykłe po prostu bycie, ale w sumie tak naprawdę niezwykłe. Mhm. I Marianom to pokazuje, ok, jestem matką Jezusa. Yy, yy, ja go, ja go urodziłam, ale ważniejsze jest to, że ja będąc z nim i przy nim stałam się jego uczennicą. Czyli Mary jakba mówi, dla mnie to jest ważniejsze mhm. bycie uczniem mojego syna. Mhm. Wow, to jest, to jest też potężna pokora. Potężna nie? pokora i potężne przesłanie, które płynie z kazania świętego Augustyna. On żyje na przełomie IV, V wieku. To jest takie najbliższe rozumienie temu tekstowi tak. Ewangelii, więc myślę, warto sięgać po pokorzenie, żeby no, uczyć się tego właściwego rozumienia. I, i nie zbaczania w różne jakieś swoje pewnie też pomysły tak. w różnych pobożnościach, choćby pewnie były piękne, ale, ale myślę, że najpiękniejszą rzeczą, którą możemy Istota. zrobić, wrócić do istoty do tradycji kościoła, którą mamy i, i w taki właściwy sposób ją rozumieć. Więc pomódmy się na koniec, o to, żebyśmy mieli takie serca, jak Maryja, żebyśmy mieli serca gotowe do bycia uczniem. Bo to nie jest łatwe zadanie, ale też wielka odpowiedzialność, którą Pan tak. Jezus nam zostawił, i żebyśmy na jej wzór właśnie stali się uczniami Pana Jezusa, którzy zaniosą go wszędzie tam, gdzie będą. My mamy zadanie teraz zanieść go do Niemiec, zanieść tak. go do Polaków żyjących tutaj. Także jeśli mogę Cię poprosić, żebyś poprowadził króciutko okay. taką modlitwę. Okay. Ojcze, w imieniu Jezusa, modlimy się o to. Aby wszyscy ci, którzy słuchają tego, tego słowa, i my, abyśmy się stawali coraz bardziej każdego dnia coraz mocniej, coraz potężniej Twoimi uczniami, Amen. abyśmy zachowywali słowa Twoje, Twoje gesty, Twoje czyny w swoim sercu, byśmy tę prawdę, którą Ty jesteś, Jezu, adorowali i, i um, uświęcali poprzez swoje życie w swoim sercu i abyś to Ty nas uświęcał. Chcemy Ciebie strzec, chcemy z Tobą chodzić każdego dnia, chcemy tak być Panie. Twoimi uczniami, bo Ty mówisz, kto pełni wolę Bożą, ten jest mi bratem, siostrą i matką. My też chcemy być Twoją matką, Twoimi braćmi, poprzez wypełnianie Twojego słowa. A więc, Ty, który jesteś Słowem, zamieszkaj w nas, rozwijaj w nas to Słowo, przemieniaj nas. Uświęcaj Amen. nas, uwalniaj Amen. nas, uzdrawiaj nas, Panie. Amen. Chcemy być Twoimi uczniami tak, w Twoje imię. I daj nam, żeby nam zależało bardziej, by być Twoimi uczniami, niż jakimikolwiek tytułami, których mogą nazywać nas ludzie. Dokładnie. Chcemy, Panie, być blisko Ciebie. Chcemy, chcemy Cię kochać i chcemy Ci służyć. I niech tak się stanie. Na Twoją chwałę, Jezu. Amen. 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 Więc dzięki. dzięki za bardzo. Błogosławimy Wam z niech Pan strzeże Was i prowadzi i będziemy opowiadać, co się działo w Niemczech. Módlcie się też za nas i widzimy się w kolejnym kwadransiku, także do zobaczenia. Do bałgiem. zobaczenia, wszystkiego dobrego, z pa. Bogiem, pa.